Dzień dobry, Edyta 9999. Pytania zostały zadane. Poprosiłem moją duszę, by spotkała się z Twoją i przekazała Tobie odpowiedzi na te pytania w tym rozkładzie Tarota Akaszy. To jest przekaz dla Ciebie. Przede wszystkim masz czas. Bardzo dużo czasu. Klepsydra dopiero zaczyna go odmierzać, więc nie wykonuj teraz żadnych gwałtownych ruchów, żadnych pochopnych decyzji. Masz czas, zachowaj spokój i cierpliwość. Ten czas wykorzystaj dla siebie. Popatrz, to jesteś ty w tym pomieszczeniu, sama. Jesteś tutaj sama, pod natchnieniem, z twoją duszą w sercu, coś tworzysz. To jest twoje hobby, twoja pasja, coś, co sprawia tobie dużo radości. Tak powinnaś umilać sobie czas, czas oczekiwania. Jednocześnie poprzez twórczość będziesz łączyć się z duszą, co przyniesie tobie wiele znaków w życiu i odpowiedzi. W sercu będziesz czuła, co robić. I tego tobie chyba bardzo jest potrzeba. Twoja duchowa rodzina, twoje wsparcie, twoi opiekunowie, oni wszyscy są odwróceni, a raczej ty jesteś odwrócona od nich. Nie odczuwasz ich. Nie mają możliwości ciebie wspierać, uczyć. Jesteś od nich odcięta. Przychodzi do ciebie bardzo ważna wiedza. Wiedza o kimś i nie jest to plotka, nie jest to jakieś pomówienie, nie jest to żadna fałszywa informacja, tylko wiedza udowodniona, precyzyjna, konkretna. Nie da jej się zaprzeczyć. Jest bardzo ważne, że gdy ta wiedza do ciebie przyjdzie, byś nie zamknęła się z tą wiedzą sama ze sobą. Jest Archanioł Gabriel, będzie ciebie wspierać właśnie w tym, żeby tą wiedzę przekazać osobie zainteresowanej. Będziesz doskonale zrozumiana. Masz tutaj możliwości, by przekazywać wiedzę. Wiedza przyjdzie, umiejętności, zdolności w komunikacji także. Popatrz, gdy tę wiedzę przekażesz, to będzie tak, jakby kamień spadł tobie z serca. Pojawia się karta wiosny, wielkie szczęście, chęć do życia, miliony pomysłów na życie, ogrom radości. Popatrz, że ta karta, karta wiosny, jest właśnie nad kartą opisującą twoje pasje, twoje umiejętności i pracę z duszą.
W sercu piramidy pojawia się wyrocznia. Popatrz, że nieprzypadkowo wyrocznia leży nad tą odwróconą duchową rodziną. Wyrocznia jest to taki pośrednik pomiędzy tobą a nimi. Do wyroczni spływa wiedza od twoich duchowych opiekunów. Masz tutaj wsparcie, które zapisuje tę wiedzę i tobie tłumaczy. Pytanie, na jaką kartę wskazuje wyrocznia, co tutaj się wydarzy? Odwrócony Budda to jesteś ty, to jest oświecony Budda. Popatrz, że oświecony Budda znajduje się nad Hilarionem, czyli tą wiedzą, która do ciebie przychodzi. Ty wiesz już, co robić. To jest już spojrzenie w przyszłość. Wiesz, idziesz, wstajesz spod tego drzewa, załatwiasz jakąś sprawę. Popatrz, jaka to jest sprawa. Obalona Arka Przymierza, czyli zerwany kontrakt. Ty idziesz i zrywasz jakąś umowę, jakiś kontrakt. Rozwiniemy teraz ten przekaz w trzeci wymiar piramidy. Odpowiemy na twoje trzy pytania. Czy on ma czyste intencje wobec mnie? Sprawdźmy, rozwiniemy kartę wiedzy. Popatrz, pojawia się twoja dusza, twoja dusza i jej przesłanie. To będzie bardzo ważne, co ona tobie za chwilę powie. Odwrócony Archanioł Michał. To są jego intencje. Gdyby ten archanioł był w takiej pozycji, on dawałby tobie opiekę i chronił przed złem, ale jego skrzydła są zwinięte, schowane. On przed tym złem ciebie chronić nie będzie. Odpowiedź na to pierwsze pytanie brzmi nie. Czy powinnam zainwestować czas w rozwój tej relacji? Rozwiniemy kartę z czasem. Popatrz, to jest ta relacja. Kiedyś jakby nieuchwytna, teraz jest w twoim zasięgu. Ale nie przynosi ona tobie niczego dobrego. To jest odwrócone pole Akaszy. Pole Akaszy to jest realizacja celów duszy, celów rzeczywistości, współpraca z rzeczywistością na tej zasadzie, że ty zamykasz oczy, wskakujesz do rzeki, ona sama ciebie niesie. Rzeczywistość wspiera, na tej karcie nie wspiera.
To jest karta, gdzie ty walczysz, czegoś chcesz, coś planujesz, a rzeczywistość jakby kłody pod nogi tobie rzuca, ponieważ to nie jest twój cel, to nie jest twoja misja. Więc odpowiedź na drugie pytanie także brzmi nie. Czy wspólne plany biznesowe okażą się sukcesem? Rozwiniemy odwróconą Arkę Przymierza, która już mówi, że nie, ale sprawdźmy. Popatrz. Odwrócona refleksja, niepokój, lęk, panika, dużo złych myśli i problemów. Czy to jest sukces? Nie. 3 razy nie. To był przekaz dla Ciebie. Dziękuję bardzo i pozdrawiam.